Gotowa? Start.
Jako inżynier materiałowy, specjalista od stali i betonu, nabawiłam się pewnego skrzywienia zawodowego, bo czy zdarzyło wam się kiedyś pomyśleć o czekoladzie jak o materiale? Spożywamy jej 8 milionów ton rocznie. Gdyby ustawić na sobie tabliczki, moglibyśmy wspiąć się po nich na księżyc. Czekolada bez kryształów tłuszczu kakaowego nie miałaby swojego połysku, smaku ani trzasku podczas pękania. Chciałabym wam opowiedzieć, co inżynier materiałowy widzi w czekoladzie. Czekolada jest w Europie znana od 500 lat. Jednak zaledwie 50 lat temu odkryliśmy, że czekolada, a właściwie zawarte w niej tłuszcze, mogą krystalizować w 6 odmianach polimorficznych. Co to znaczy? Wiemy, że węgiel może występować w postaci miękkiego grafitu lub supertwardego diamentu. W zależności od ułożenia atomów w sieci materiału mamy ten sam pierwiastek, a zupełnie różne własności. W czekoladzie to nie atomy, tylko cząsteczki tłuszczu mogą się różnie ułożyć, dając 6 różnych materiałów. Z 6 form czekolady 4 z nich topią się poniżej 30 stopni, czyli dużo poniżej temperatury ciała. A przecież chcielibyśmy, żeby czekolada rozpływała nam się w ustach, a nie w opakowaniu. Tak naprawdę najlepsza czekolada to czekolada beta i tylko ona da nam ten upragniony smak. A czy zdarzyło wam się kiedyś otworzyć czekoladę, a tu przykra niespodzianka, bo pojawił się na niej dziwny biały nalot? To nie pleśń, to cukier lub tłuszcz. Jeżeli chcecie sprawdzić, z czym mamy do czynienia, to spróbujcie zdrapać ten osad. Jeżeli się kruszy, to cukier. Jeżeli jest lepki, to tłuszcz. Gdy wilgoć dociera do czekolady, woda rozpuszcza cukier, a odparowując zostawia biały nalot. Jednak tajemnicą pozostawało, skąd się bierze tłuszcz na powierzchni czekolady. Część tłuszczu nie jest schowana w tych kryształach czekolady, tylko może się między nimi przemieszczać, dostając się na powierzchnię tabliczki. A im wyższa temperatura, tym cząsteczki są bardziej ruchliwe i tym łatwiej mogą się przemieszczać. Jak temu zapobiec? Im więcej przeszkód napotyka taka wędrująca cząsteczka tłuszczu, tym mniejsza szansa, żeby dostanie się na powierzchnię. Jeżeli czekolada składa się z wielu drobnych kryształów, cząsteczka taka napotyka cały czas na granicę między nimi i tym samym jest zamknięta w materiale. Nauka mówi nam, że najlepsza czekolada jest drobnokrystaliczna, a kryształy występują w formie beta. Czy o czekoladzie wiemy już wszystko? Och nie. Nadal nie wiemy, jak stworzyć czekoladę, która byłaby odporna na wysokie temperatury, ani co skrywa przed nami różowa czekolada. Jednak piękno nauki i czekolady polega na tym, że wiele słodkich tajemnic jest jeszcze do odkrycia. Dziękuję.
Ja nie zadaję pytania, to jest bolesne.
Czekaj, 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 a to jest prawdziwe tam na tym stoliku?
Tak, to jest czekolada. Pachnie? Pachnie czekoladą, prawda?
To jest nauka, to rozumiem.
Co to jest ta forma beta? Znaczy można spróbować?
<laughs> To znaczy, jeżeli mamy dobrze zrobioną czekoladę, to kryształy będą w tej formie beta. Tak, jeżeli mówimy na przykład o węglu, no to możemy powiedzieć, że mamy właśnie diament, mamy grafit, mamy grafen. W przypadku bardziej złożonych, i to się nazywa generalnie alotropia. W przypadku jakby układów, gdzie mamy nie atomy, tylko całe cząsteczki, mówimy właśnie o polimorfizmie. W przypadku czekolady mamy jakby 6 tych form i ta forma beta też jest nazywana formą piątą. I to jest ta najbardziej taka odpowiednia forma, która właśnie ma ten odpowiedni połysk, smak też. I ta forma beta jest najbardziej pożądaną formą, ponieważ też pozwala nam na podczas jakby...
Dobrze, a pani po smaku umie odróżnić formę beta od gamma?
Da się ją odróżnić, ponieważ jeżeli mamy czekoladę źle zrobioną i mamy te pozostałe formy, ta czekolada będzie, może nawet nie po samym smaku, ale po teksturze. Ona będzie taka bardziej, będzie czuć takie właśnie takie ziarna jakby w niej i to jest odróżnialne. To da się odczuć i tak dlatego też na przykład czekolada, która jest przetrzymywana bardzo długo, tam ta forma też się zaczyna już zmieniać w kolejną i to też da się odczuć po smaku, że ta czekolada już nie jest taka odpowiednia twardość. Też właśnie zmienia się temperatura topnienia, więc też jakby odczuwamy, że na tym języku no to trzeba na przykład dłużej poczekać, żeby to się stopiło. Dlatego ta forma jest jakby taka najbardziej, najbardziej odpowiednia.
Ja mam takie pytanie, bo widziałem tą najstarszą czekoladę, która tam jest na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Jest.
I czemu ona się nie ubieliła?
<laughs> To znaczy, to jest kwestia też przechowywania. Ja jej generalnie nie widziałam, ja wiem, że ona tam jest. <laughs> Widziałam zdjęcia.
No jest czarna jest po prostu, czarna i ileś tam set lat, no.
<laughs> Tak, ona jest dosyć, dosyć stara, ale to jest kwestia przechowywania. To jest kwestia odpowiednich warunków przechowywania, właśnie braku wilgoci, braku zmian temperatury i też jakby dzięki temu możemy zachować tą czekoladę w takiej postaci.
Ja nie wierzę, żeby August od razu włożył do tego, żebyśmy mogli ją zobaczyć za 200 lat.
Nie, też nie myślę, ale myślę, że mimo wszystko jakby nie znam całej historii, jaka przeszła ta tabliczka od momentu jej znalezienia. Jednak podejrzewam, że było tam dosyć sucho i raczej warunki, jakby temperatura się nie zmieniała za bardzo, stąd właśnie ta czekolada jest dobrze zakonserwowana.
Wtedy mleka chyba nie dodawali.
Też na pewno jest to czarna czekolada, tak sądzę, na pewno jest to czarna czekolada, a czarna czekolada nie dość, że ma lepsze własności zdrowotne, to też lepiej się przechowuje.
Może Wawel stoi na takim czekoladowym kamieniu węgielnym, kamieniu czekoladowym.
Może? Może? Może, nie sprawdzałam ostatnio, ale może.
Mnie zmartwiła ta nazwa czekolada różowa, bo to rzeczywiście jest taka czekolada i czy czekolada może być bez kakaowca?
Jest taka czekolada. <laughs> Zawsze kakaowiec w jakiejś formie jest, ponieważ jakby z kakaowca mamy to masło kakaowe i mamy miazgę kakaową. Więc jakby w tej różowej czekoladzie mamy praktycznie samo jakby ten składnik od kakaowca, to jest jakby to masło kakaowe. I różowa czekolada jakby oni ją stworzyli, zaprojektowali 2 lata temu. Tak naprawdę weszło na rynek. I ona faktycznie nie ma barwników, ona jest naturalna, ona się liczy jako czekolada. Ale prawda jest taka, że jak próbowałam dotrzeć troszkę do tego, jak faktycznie się wyrabia, to wszystko jest właściwie chronione patentami.
I tutaj bardzo ciężko jest do czegoś dotrzeć. Jednak to jest cały proces od momentu zbioru z odpowiedniego gatunku, z odpowiedniej, powiedzmy, drzewa, które rośnie w odpowiednim miejscu, przez cały proces otrzymywania czekolady da się faktycznie otrzymać czekoladę różową.
No, już dawno nie widziałem tak słodkich oczu całego jury, ale z bólem muszę przerwać tę miłą rozmowę na temat czekolady, tylko niech pani mi jeszcze powie, robi się teraz na przykład lody z buraka, lody z kalarepy, lody ze smacznych rzeczy, a czekolada z buraka to jest jakaś przyszłość?
To może koleżanki trzeba tego buraka.
Czy?
<clears throat> To znaczy, do czekolady musimy dodać cukier. Więc jakby iść tym burakiem cukrowym, to można by powiedzieć, że czekolada jest tak troszkę.
A on jest w burakach. Uratowaliśmy reputację buraka cukrowego, tak szarganą przed południem. Dziękuję pani bardzo.
<laughs> Dziękuję.